Lecimy do manuskryptu, zbieram manuskrypt i po manuskrypcie zobaczymy, co jeszcze nam brakuje. No, trochę dużo nam brakuje. <laughs> Ja. Bum. Dzień dobry. Fajnie, bo by mi się udało tego pana. Chciałem powiedzieć po cichu zdjąć, ale... Ojej, ojej! Ojej, ojej, ojej. Bum. No, już. No wy się, kurde, gorzej czujecie, nie? Panowie, ja nie chcę wam. Tak, brawo. Jej! Uciekaj! Fajny to on tak leci. Taki waleczny. A, pewnie. Dobra, uciekamy, nie będziemy robić sobie, wiecie, tutaj zbędnych nadziei, że się uda. To się nie uda. To się nie uda. No chyba, że uda nam się jeszcze jednego krokodyla ubić, co byłoby spoko. Bo wiecie, to jest zawsze większa możliwość na ulepszenie. Wiem, że tutaj takie rzeczy są praktycznie bezcenne. Prawie jak Mastercard. Także no. Zobaczymy. Idziemy jeszcze raz do nich, do tych panów i po tym, jak to zrobimy, zobaczymy na ulepszenia, bo chciałam paść uderzenia. Nie wiem czemu.
Ale troskliwie się zaopiekuję manuskrypcikiem. Nie ukrywam. Stałby się, tutaj wiecie, drobny, drobny, nie wiem, coś na dodatku, czy coś? Nie wiem, jak się to nazywa. Halo. No. Art, w tamtą. Jak ja mam tam wejść? Halo. Aha. Już myślałam, że tu się wejdzie za takie what? Ale próbujemy jeszcze raz, no. Nie mamy przecież powodu, by rezygnować. Zwłaszcza, że tu nikt nie pilnuje, o dziwo. Panowie się rozpierzchli. Widzę. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mnie to raduje, moje serduszko. My tu mamy jeszcze coś do odblokowania. Tak, tu mamy jedno. Drugie. Trzecie. Trzy punkty mamy do odblokowania, ale mało. Dobra, więc co? Lecimy do kolejnego punktu tutaj widokowego i myślę, że od niego zaczniemy. E, polecimy tu po skrzynkę i od skrzynki w tę stronę. Ale najpierw zobaczymy. Możemy sobie coś ulepszyć. Ekwipunek chyba? Mapy nie, przedmioty z zadaniami. Mm, to jest to? Nie. To jest wyzwanie, a nie, to jest ulepszenie Edwarda. Boże, jestem głupia, przepraszam, wybaczcie mi jak zwykle. Albo i nie. Yy, nie, to nie tu. Kawki. Wytwarzanie? Tak, to jest tu wytwarzanie, dobra. Eee, hmm. Fajnie było to ulepszyć na trzeci. Od tego zaczniemy. Pewnie.
Zwiększa o dwadzieścia pięć i zwiększa o dwadzieścia pięć, czyli w sumie... Hmm. Tu jest jaszczurka, tu będzie jeleń, tu będzie jaguar pewnie. Natomiast my możemy sobie ulepszyć ostro... Olstro. Dobra. A zróbmy, a tu się będziemy, mamy to. Aha, czyli to już automatu odblokowało. No dobra, ja nie będę narzekać. Ja nie wiem, czy czegoś nie zepsułam. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, jeżeli wiecie. Potrzebujemy dwóch, tu potrzebujemy kości. Żarłacza, dzika. O matko. To jest strasznie pracochłonne. Tego mnóstwo. Orka, skóra tego, wyjca, orki. O panie, no to se spędzimy mnóstwo czasu na polowaniach. Coś tak czuję. Mm. Okej, lećmy do kolejnego miejsca na mapie. I po tych miejscach zobaczymy, co będzie dalej. Nie wiem, tylko ja mam taki dziki sentyment do tego, że są takie ładne widoki zawsze z tych gór. To jest przepiękne. Naprawdę mega mi się podoba. Mm. Z chęcią zwiedziłabym to miejsce, bo naprawdę ładnie się to prezentuje. Ja nie wiem, jak to wygląda teraz, w obecnych czasach. Ale naprawdę zwiedziłabym absolutnie każdą wyspę z każdej części i każdą jedną miejscówkę, jaka jest w Asasynie. Naprawdę nie żartuję. Bo to jest przepiękne. Ale pewnie by mi życia nie starczyło, żeby wszystkie miejscówki zgłębić i zbadać i zobaczyć. Dokładnie, wiecie.
Mm. Kogo biją? Kogo biją? Masz.
I'm also a cook magnifique. My kiss and
Nie zabiłam cywila, zabiłam ich, bo się bili. A faktycznie to jest cywil. Lol.
will no one come and show me how
A wydawało mi się, że to nie jest cywil, tylko to jest osoba, która po prostu brzydko się zachowuje. Hmm. Hmm. Do góry. Do góry. Do góry. No, do góry. I przy okazji zebrany fragment. Dziękuję. No. Jezu, już się wystraszyłam, że spadnie. Masakra, ja nie cierpię tego w tej grze. Takie złe. Gdyby... Gdyby w Assassinie nie stał parkour tak bardzo, jak właśnie przed sekundą widzieliście, to gra byłaby perfekcyjna i to pod każdym względem. Dobra, lecimy tu.
Or hold the pole. Your choice.
I zobaczymy, może uda mi się jeszcze złapać? Mi się nie uda. Nie mam szans. Niestety Kushina chciałaby iść za drzewo. No. Chciałabym. Niestety to jest nierealne. No właśnie, właśnie. Uciekło. I dalej. Trudno nam bywa. Ja się muszę w ogóle nauczyć, jak one latają. Wiecie, tak po kolei ładnie, żeby widzieć, jak je łapać. Wtedy bym wiedziała wszystko o wszystkim. Chyba. Czy coś... U, skrzynka. Ale czat. A ukradnijmy ją, ale coś będziemy. Pieniądze zawsze się przydadzą.
Nie wiem, czy tu się da kupować skóry i tak dalej. To byłoby fajne, bo bym nie musiała, wiecie, mm, tak bardzo gry, nie wiem, jak się nazywa. Wiecie, robić jednej tej samej czynności, to jest to, co ja przed chwilą mówiłam, właśnie zabijanie zwierząt. No. To może być nudne z jakimś czasem. I spadłam, znaczy spadł. Choć nie powinien. O, byłam daleko od krawędzi. No. I kolejny punkcik zdobyty, dziękuję. Skok do wody. Szybka teleportacja i pięknie. Wow, ale to było. Ja, ale to pięknie wygląda. Nie myślałam, że będzie do wody. Niestety nie jest do wody, ale już widzę kolejny cel tej podróży. Gdzie widzę gdzieś tu panów. Dzień dobry. Widzę, nie widzę, nie widzę. Tam jest tego. Hello. Opa. Ach. Eee, dwóch ich było. To nie ma źle. No ja was sobie obrobię, bo potrzebuję amunicji. Także no. <clears throat> Bardzo nie mam wyjścia. Żeby przykro mi bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo mi przykro, ale muszę. E, dobra, teleportujmy się dalej. Teleportujmy się gdzieś. Zdobędziemy ostatni fragment i będę kończyć odcinek, który ma chyba około dwadzieścia minut, z czego około pięć dziesięć wytnę i będzie pewnie coś koło dwudziestu. Nie! Edward! Rany boskie, jak się wystraszyłam.
<sighs> Ta. Pozostawmy to bez komentarza. Po prostu. Dziękuję. Mm. Ja tam wejdę. To będzie dobre pytanie, bo to jest chyba fort. A forty, forty mnie nie lubią. Oj, forty to są złe miejsca. Bardzo złe. A to, że będę, pewnie będę się musiała nakombinować, by tam wejść. Prawda, gro? Ja. Tak, ja sobie wyjmę ostrza. Dobra, tak myślałem, mogę iść przed siebie i umierać. Ajajaj, średnio mi się to uśmiecha, naprawdę. Ale dobra, lecimy na jolo, nie? Czekajcie, ja się muszę zorientować. Jak tam mogę wejść? I czy jest tu jakieś wejście podwodne? Ewentualnie, nie wiem, coś w tym stylu? Hmm. Ciekawe. Nie ukrywam, że byłoby miło, jakby tu była jakaś, wiesz, takie tajne, tajne przejście podwodne do tej twierdzy. Bo wiecie, tak średnio mi się chce iść na jolo. Tam do środka, do nich, bo to tak głupio, no tam to się nabijać, jak można zrobić po cichu i jak nikt nie widzi. Tak? No wiecie, nie żeby coś. Ech. Wejścia? Albo, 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 czekajcie, czekajcie. O, tu jest piękne przejście. Miło mi widzieć coś takiego. Że dlatego się tu udamy. I wejdź, wejdziemy do środka, zgarniemy skrzyneczkę. O!
Dobra, mamy skrzyneczkę. Powiedzcie, że ja tu mogę wejść. Ej, nie, to jest okropna. No tak naprawdę. Ech, no dobra, lecimy naokoło. Ten odcinek będzie długi. Ale tak pewnie połowę potnę mojego głupiego gadania i usunę. No jest to bez sensu. Dobra, tędy. Tam nie wejdę. Hmm. Chyba, że tu po prostu się będzie dało wejść fabularnie, bo tak też może być, prawda? To nieprawda? Hmm? Gro, oszczędzisz mi kompromitację i pozwolisz mi wejść do środka. Nie, gra mi nie pozwoli. No. Ewidentnie gra mi nie pozwala. Wejście. No dobra, moi drodzy, ja spidaruję na razie ten fort. Dziękuję za oglądanie, łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Kushina. To jest A C cztery. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć, pa pa.